Wy też, wybierając się na zakupy, zastanawiacie się, jak wybrać coś specjalnie dla siebie, a przed wyjściem, choć szafa pełna, nigdy nie wiecie, co na siebie włożyć. Kiedy wybierzecie górę, dół pozostawia wiele do życzenia. Sukienka czy spódnica, a może spodnie, biel, czerń czy róż. A co z dodatkami?
Dlatego przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Galeria TV to program, w którym podpowiemy Wam, jak wyglądać modnie niezależnie od okazji, jak łączyć topowe style i kolory, a także czego absolutnie nie powinno zabraknąć w tym sezonie w Waszej szafie. A wszystko to razem znajdziemy w Galerii Ostrowiec. Gotowi? Zaczynamy! Chociaż zakupy same w sobie przysparzają nam samych pozytywnych emocji, to warto zacząć się od dobrej kawy i doładować akumulatory, żeby po drodze nie zabrakło nam do nich energii.
A na zakupy można wybrać się z mamą, przyjaciółką bądź partnerem. Ta ostatnia opcja jest najmniej bezpieczna, bowiem panowie w pierwszej lepszej stylizacji zawsze mówią, że wygląda się super, a to dlatego, żeby nie chodzić dalej po sklepach.
Dlatego my do naszego programu postanowiłyśmy zaprosić gościa specjalnego, który podpowie nam, jak dobrać stylizację idealną na każdą okazję. Naszym gościem jest stylistka personalna Monika. Monika Grzegorczyk, stylistka, personal shopperka, specjalistka i szkoleniowiec od kreowania wizerunku. Na stale współpracuje z projektantami i modelkami agencyjnymi, autorka stylizacji profesjonalnych sesji zdjęciowych, stała uczestniczka Fashion Week Poland i pokazów mody najlepszych polskich projektantów.
Monika, sezon wiosna-lato 2016 w pełni. I co w tym momencie jest modnego i czego nie powinno zabraknąć w naszej szafie?
Przede wszystkim pasteli. Pudrowe róże, błękity, mięta. Te kolory rządzą modą letnią od kilku sezonów i myślę, że tego na pewno nie powinno zabraknąć w naszej szafie.
Jak łamiemy pastele? Możemy je jakoś łączyć?
Możemy je łączyć razem ze sobą, możemy przełamać bielą, beżem, szarościami.
Pastele pasują każdemu?
Myślę, że tak. Pasują paniom dojrzałym, ale też nastolatkom.
Czyli szukamy czegoś w odcieniach pasteli.
Tak. Dużo wzorów.
Przede wszystkim, no, ale to chyba jakoś tak niekoniecznie dla mnie.
Dużo wzorów.
Nie wyobrażam sobie siebie w takich scenizacjach.
Niekoniecznie. Mam chyba coś idealnego dla Ciebie.
Ciekawego.
Spójrz, jakie piękne spodnie.
Myślisz? No, to tak.
Do tego dodałabym szalenie modną kamizelkę.
Kamizelkę. No, piękna.
Biały top, szpilki i
Mamy to? Myślisz, że biały top, to, a pod spód?
mamy gotową stylizację. Biały top.
Biały top.
Biały top lub białą koszulową bluzkę, ale wydaje mi się, że wystarczy biały top.
Mhm. 1, 2, 3. Myślę, że tak.
Spróbujemy?
No, spróbujemy.
Generalnie dobrze czuję się w spodniach. I nie wiem, czy znajdziemy jakieś fajne.
A może zdecydujesz się na spódnicę? Piękny krój, niezbyt długa, za kolano. Do tego dobierzmy coś w pudrowym kolorze. O, proszę bardzo. I już mamy podstawę.
To i to?
Dobierzemy pasujące dodatki i będziemy miały zestaw dla Ciebie. Idealny.
Wydaje mi się, że ta spódnica może mi skracać nogi, nie?
Niekoniecznie.
Tak?
Spróbuj.
Dobra.
Czegoś mi tu jeszcze brakuje.
O.
Proszę bardzo.
Coś takiego.
Mamy tu połączenie bieli i spodni w pudrowym różu.
Mhm.
Dołączmy do tego tego typu szal. Cała stylizacja wygląda bardziej oryginalnie i robi większe wrażenie.
Rozumiem. A powiedz, dla kogo taka stylizacja? Dla młodszej pani, dla starszej, dla...
Myślę, że dla Ciebie jest idealna.
Ja też czuję się w niej idealnie, muszę przyznać.
Monika, obawiałam się właśnie, że ta długość spódnicy skróci mi nogi i że będę wyglądała na dużo niższą niż jestem, ale chyba tak nie jest.
A jak się w niej czujesz?
Nie, w porządku. Wydaje mi się, że bardzo fajnie się czuję i wygląda.
Myślę, że dzięki butom na koturnie zyskałaś troszkę więcej pewności siebie i czujesz się troszeczkę wyższa, prawda?
Dokładnie.
Powielony kolor na ustach, też kolor fuksji dodaje takiej energii. Brakuje tutaj również akcentu. Myślę, że potrzebujemy do tego zestawu małej torebeczki, która przewieszona przez ramię dodatkowo wydłuży nam jeszcze sylwetkę i zaznaczy talię. Myślę, że całość wygląda bardzo dobrze.
Czyli jednak pastele.
Jednak pastele.
Pastele królują.
Super. Z racji wykonywanego zawodu chciałabym znaleźć coś, co będzie nie tylko modne, ale i wygodne.
Proponuję białe dżinsy, must have sezonu letniego. Do tego dobierzemy top w marynarskie paski. Proszę bardzo. Torbę typu shopper bag. Pomyślimy jeszcze o jakichś trampkach i stworzymy miejską stylizację letnią.
W tej stylizacji oprócz tego, że czuję się modnie, to przede wszystkim bardzo wygodnie, a tak mogę udać się na spotkanie z przyjaciółmi, do szkoły czy na zakupy. A kiedy trampki zamienię na szpilki w dość mocnym kolorze, mogę iść też na imprezę.
Monika, zaproponujesz mi coś do biura?
Oczywiście.
Pewnie, chętnie.
Stylizacja biurowa nie musi być nudna. Jeżeli nie obowiązuje Cię rygorystyczny dress code biurowy, możesz postawić na mocny kolor. Natomiast krój niech pozostanie klasyczny, do tego biała koszulowa bluzka i neutralne dodatki.
Moniko, jak już nabędę taki zestaw, gdzie mogę go jeszcze wykorzystać?
Przede wszystkim możesz nosić go oddzielnie, zestawiając marynarkę z innym kolorem spodni lub z jeansami.
Spodnie też możesz nosić w zupełnie innych zestawach, a dodając kopertówkę i zmieniając koszulową bluzkę na czarny top, możesz wykorzystać ten zestaw w wersji wieczorowej.
Fantastycznie, czyli nie musimy tutaj sugerować się tym, że ma być to razem, tylko możemy to dzielić, mieszać.
Absolutnie nie. Bawmy się modą, miejmy z tego przyjemność.
Bawmy się kolorami. Przede wszystkim najważniejsze, żeby zakupy dawały przyjemność.
Spójrz, jaki śliczny kapelusz.
O. Tylko jak go nosić? Zawsze podobały mi się kapelusze, tylko zawsze stanowiły dla mnie problem, jak go nosić, jak go założyć.
A ja mam pomysł na stylizację z tym kapeluszem w roli głównej.
Umieram z ciekawości. Co prawda kapelusz w tej stylizacji miał odgrywać główną rolę, ale przyznam się Wam, że w tej stylizacji sama czuję się jak gwiazda.
Klasyczne połączenie bieli i czerni chyba nigdy nie wyjdzie z mody. Do tego złota duża torebka, białe szpilki na niewysokim obcasie i kapelusz, który jest tak naprawdę wisienką na torcie i dodaje Paulinie tajemniczości i szyku. To jest look gwiazdy.
Nigdy takiej stylizacji na sobie nie miałam, nigdy nie przymierzałam nawet kombinezonu, no ale dziś założyłam i powiem Ci szczerze, że czuję się świetnie.
Cieszę się. Kombinezon jest świetną alternatywą dla sukienek wizytowych. W zależności od dodatków bardzo łatwo możemy zmienić jego charakter.
A Monika wybrała dla mnie też kilka dodatków. Białą marynarkę,
O kroju smokingowym.
okulary, które dopełniają całości i torebkę.
Na dziś to już koniec naszego zakupowego szaleństwa. Zaprezentowałyśmy Wam 6 stylizacji, które mamy nadzieję zainspirują Panie do uzupełnienia wiosennej garderoby.
Ale jedno jest pewne, w Galerii Ostrowiec
Jest w czym wybierać.